Cześć. Cały czas pracuję nad dubbingiem do Baldur's Gate 3 i chciałem po prostu, żeby ten dubbing był troszkę lepszy niż zwykle. Dlatego dość sporo czasu spędziłem na tworzeniu VOXALTER Studio. Także ten film prezentuje, co mi się udało stworzyć i jak się w tym poruszać. Dobrze. Więc tak, studio weszło w tryb V2. Przynajmniej częściowo. Nie wszystkie tytuły, na razie Baldur's Gate 3. I na nim się na ten moment skupiam. Do miesiąca myślę, że wyjdzie jakaś alfa. Przynajmniej tak mam nadzieję. Może sam pierwszy akt, albo zobaczymy. Niby całość jest, tylko nie jest zbyt dobra. Przejdźmy do studio. Chciałbym tak szybko Wam przedstawić zmiany. Więc tak, dawniej byliśmy atakowani jakimiś propozycjami od ludzi bez składu, bez ładu. Teraz mamy wszystko uporządkowane. To jest według scen, czyli mamy akt pierwszy, drugi, trzeci, tu jest obóz, coś tu mamy jeszcze tutoriale. No to tutorial to jest sam początek, tak? Możemy wchodzić do każdego i rozklikajmy sobie coś na przykład, nie wiem, ten tutaj, no i na przykład ta rozmowa z Aradinem, tak? No i mamy takie coś. I tu ktoś już zrobił dla wszystkich trzech, ale zrobimy tylko jedno, tylko żeby pokazać Wam, jak to działa. Więc tak, lecimy tu. Tu mamy oryginał.
Ano. Nazywa się Halsin i jeśli wciąż dycha, to na pewno przeklina dzień, w którym mnie spotkał.
Więc tak, to co teraz słyszeliście, to była maszynowy dubbing, po prostu puszczony 180 tysięcy razy i tak wszystko przeleciało, więc cały dubbing jest zrobiony i jest on właśnie w takiej jakości mniej więcej. Tu mamy oryginał.
Aye. His name's Halsin. And if he's still alive, he'll be cursing the day he laid eyes on me.
I teraz tak, tu jest już jakiś proposal, czyli ktoś już coś zrobił.
Nazywa się Halsin. Jeśli wciąż dycha, to na pewno przeklina dzień, w którym mnie spotkał.
No i mamy coś takiego. Jeśli byśmy teraz wysłali to jako propozycję naszą, to to nie doda się jako nasze, tylko po prostu polubimy tą propozycję. Spróbujmy coś zrobić może głupiutkiego, tak żeby tylko pokazać, jak to działa. Kaszle. Kaszle mocniej. Kaszle. Umiera, umiera, umiera. Umiera, umiera. Coś takiego zróbmy. Generujmy.
Więc tak, możemy sobie teraz tylko przesłuchać.
Nazywa się Halsin i jeśli wciąż dycha, <coughs> to na pewno przeklina dzień, w którym mnie <coughs> Nazywa się Halsin i jeśli wciąż dycha, <coughs> to na pewno przeklina dzień, <coughs> w którym mnie <coughs>
O, widzicie, piąteczka wyszła. <laughs> No. Więc no, można się bawić, tak? Inne sprawy. V2. To jest ta stara wersja, czyli ta maszynówka moja. Czasem to jest dobre. Rzadko, ale czasem jest. Dlatego mamy tutaj test. Możemy dodać, ile się chce, w sensie ile się chce, do 5. Generujemy miga, czyli się robi. I powinno już być, bo to szybki temat.
Ano. Nazywa się Halsin i jeśli wciąż dycha, to na pewno przeklina dzień, w którym mnie spotkał.
Oni tu mają taką dziwną dykcję zawsze, nie? No i to takie jest. Raczej nie polecam <laughs> robić w V2. Lepiej poczekać i zrobić coś porządnego. Druga sprawa. Możemy jeszcze, powiedzmy, że ok.
Ano.
Więc tak, dodatkowo, jeśli mamy tutaj na przykład takie przerwy, a nasz dialog się wygenerował z mniejszą lub zbyt dużą przerwą, to zawsze możemy sobie ściągnąć dany plik, download, wrzucić go do Audacity, również możemy ściągnąć angielski, porównać sobie to, dopasować wszystko tak, jak nam się podoba, nawet dodać jakieś efekty i można go wtedy wrzucić tutaj. Nazywamy go, można albo zdropować, albo wyszukać. Damy jakiś głupi może. Before John intro, przerwa, edycja ponad. Huh. Coś będzie trzeba krótkiego dać. Może to. To jest w ogóle nie do tego, nie? Ale. I tak, i upload się zrobił tutaj.
Czekaj no, Joel. Daj mu mówić. Co proponujesz?
I teraz tak, druga rzecz. Jak wiemy, ta postać inaczej mówi, nie?
Aye. His name's Halsin. And if he's still alive, he'll be cursing the day he laid eyes on me.
Możemy mu zmienić głos temu, co wgraliśmy. Czyli na przykład jakbyś był lektorem i chciałbyś sobie coś nagrać, to później możesz zrobić tak, żeby brzmieć podobniej do głównego aktora. Nie jest to idealne, ale może specjalnie to zrobimy, żeby pokazać, że to jest trochę słabe czasem. Robi się, jest.
No, czekaj no. Joel, daj mu mówić. Co proponujesz?
A tu chyba nawet w miarę wyszło. Czasem wychodzi słabo, możecie się bawić. To, co tutaj mruga, to jest, jak to nazwałem, Base Form Modulation. O co chodzi? Te nazwy są czasem dziwne, ale Na szybko, jak coś wymyślą, to tak jest. Dobrze, o co chodzi? Jak jesteś lektorem i chciałbyś modulować swój głos na głos postaci i powiedzmy, że ta postać szepcze i zaczniesz od razu szeptać, to on stwierdzi, że twój głos po prostu jest szeptany i on to zmoduluje jako normalny głos postaci, nie jako szept, bo stwierdzi, że po prostu to jest twoja baza głosu. Więc to jest po to, by dodać bazę swojego głosu, czyli możecie sobie nagrać plik typu to jest mój głos, to jest mój naturalny wydźwięk i tak dalej, to 5-10 sekund i sobie zapisać i wtedy się już nigdy nie musicie przejmować, że wasze szepty nie są szeptami albo coś w tym stylu. Bo on będzie bazował, on zawsze bazuje na pierwszych sekundach, więc to, co ja tutaj w Baseform sobie załadujecie, to ja to będę doklejał do każdego dialogu, robił STS-a i rozklejał to z powrotem i wam zwracał już tą czystą wersję. Dobrze. Czasem się to przydaje, jak macie takie postaci, na przykład Posępne Serce tak ma, że jej głos w V3 jest zupełnie inny i to się w ogóle nie pokrywa, jest beznadziejnie. I można się tak bawić tym STS-em wtedy też. Tylko właśnie, jeśli chcecie z postaci na postać robić, a nie swojego głosu na postać, to trzeba to wyczyścić tutaj. A jak będziecie mieć tu wgrany dźwięk, to będzie można go odsłuchać i można go zmienić lub usunąć, więc no. Chyba to jest wszystko tutaj, co można zrobić. Się tak jeszcze zastanawiam, czy na pewno. Chyba tak. Dobrze. To przejdźmy do Line Battle.
Yenna is my best friend. She's kind. Help her, not me.
No dobra. Nie wiem, czy to jest jakiś szczur, jakieś zwierzę chyba. Możemy sobie przesłuchać oczywiście mój maszynowy.
Jenna to moja najlepsza przyjaciółka, jest dobra. Pomóż jej, nie mnie.
Okej, wyszło dziwnie.
Jenna to moja najlepsza przyjaciółka. Jest dobra. Pomóż jej. Nie mnie.
I wiecie co, to możemy spróbować tej zmiany głosu. Ciekawe, czy to w ogóle wyjdzie.
Jenna to moja najlepsza przyjaciółka. Jest dobra. Pomóż jej.
Jenna to moja najlepsza przyjaciółka. Jest dobra. Pomóż jej. Nie mnie.
No nie? Fajne. Chyba nawet to ukradnę i dodam. Możecie tak kraść. Właśnie, tutaj jeśli chodzi o własność, wszystko wszystkich. Ale do dubbingu <laughs> oczywiście, czyli nie ma, że sobie to ściągamy i sobie gdzieś używamy. No, chodzi o dubbing. Wszystko w VOXALTER Studio chodzi o dubbing.
Mi się wydaje, że jest lepiej.
Yenna is my best friend. She's kind. Help her, not me.
Dobrze. I tak, jak zatwierdzamy wybór po moim...
Yenna to moja...
Jenna to moja najlepsza przyjaciółka. Jest dobra.
Teraz nawet nie wiem, które moje. To jest moje.
Yenna to moja najlepsza.
When you worship Shar, secrecy is everything. We'll sacrifice our own memories when ordered to.
No i jak widzimy, to jest fajny przykład. Zobaczycie, że chyba, że
W służbie Shar tajemnica jest wszystkim. Poświęcimy nawet własne wspomnienia, jeśli otrzymamy takie polecenie.
to mi się nie podoba, ale dobra.
W służbie Shar tajemnica jest wszystkim. Poświęcimy nawet własne wspomnienia, jeśli otrzymamy takie polecenie. W służbie Shar tajemnica jest wszystkim.
Ale pokażę wam dzięki temu
Poświęcimy nawet własne wspomnienia, jeśli otrzymamy takie polecenie.
w służbie Shar. Tak, nie? To ja bym tutaj zrobił... Jak ona tu ma?
When you worship Shar, secrecy is everything. We'll sacrifice our own memories when ordered to.
Zdeterminowana. Zdeterminowana. I zobaczycie, że Shadowheart czasem nie działa. I jak ją można naprawić. I że czasem to wychodzi, albo nie. Dobra, mamy to.
W służbie Shar tajemnica jest wszystkim. Poświęcimy nawet własne wspomnienia, jeśli otrzymamy takie polecenie. W służbie Shar tajemnica jest wszystkim. Poświęcimy nawet własne wspomnienia, jeśli otrzymamy takie polecenie.
Dobra, powiedzmy, że to mi się najbardziej podoba. Nie wiem, czy to dodam, ale pokażę wam, że ten głos jest beznadziejny, ale zrobimy STS-a.
W służbie Shar tajemnica jest wszystkim. Poświęcimy nawet własne wspomnienia, jeśli otrzymamy takie polecenie.
Ja bym to nawet dodał. Nie wiem, czy to są dobre. To by trzeba było chyba... W tym przypadku chyba by trzeba było zmienić tłumaczenie, żeby to jakoś wyszło. Chodzi mi bardziej o długość dialogu, tak? Bo tutaj się kompletnie lip-sync nie zrobi, nie? Ona przestanie tutaj już ruszać ustami. Ale to nic. Nie będzie idealnie.
When you worship Shar, secrecy is everything.
W służbie Shar
Czyli tak, każdy się może zalogować, każdy może za darmo poprawiać i są za to poziomy. Mimo że czasem tu jest trochę skopane, mam jeszcze parę takich małych błędów, o tyle z tyłu na serwerze się to dobrze zapisuje. Także jakbym na przykład teraz odświeżył stronę, To widzicie, że mam już expa. Tak? Za każdego lajka dostajecie tam troszeczkę expa i za każdy stworzony przez was dialog, jeśli dostaniecie lajka, to dostaniecie chyba 10 razy więcej expa niż jeśli kogoś polajkujecie. Tak. Aha, no i to tam jest to tak zrobione, żeby się nie dało tego nadużywać. Nie da się farmić expa jak coś. No i chyba tyle. Można tu naprawdę fajne rzeczy zrobić. Wszystko znaleźć. Aha, no to może jeszcze przykład Dead. Volo gdzieś był. Volo Dead. Mhm. W ogóle widzicie, ile jest postaci, a to jest wycinek z Dead. To są wszystkie trupy. Dobra. Arabella Dead. Jeszcze. W tym folderze nie ma Arabelli. Tu jest. Dobra. Kim jesteś, nie? Arabella, mam 9,5 roku. Martwa zombie. Czy zombie się pisze 2i? Tak. Nie. Może nie. Dobra. Wygenerujmy to. Dobrze.
Arabella. Mam 9,5 roku.
Nie wiem.
Arabella. Mam 9,5 roku.
Fajnie. Ja bym to dał nawet. O Boże, ja bym to dał. Oczywiście. Puff, save.
Arabella.
Arabella. Mam 9,5 roku.
No zarąbiste. To jest klimat. No i można sobie całą Arabelkę zrobić. Wszystko się da. No widzimy, że w drugim też mogła umrzeć. Możemy zobaczyć. Arabella. <laughs> Ktoś to zrobił dobrze?
Arabella.
Nie. Zombie. Martwa, martwa. Zombie. Czasem warto dać po polsku, jak jest krótki dialog. Jak imię na przykład, nie? Bo lepiej jak powiedziała Arabella.
Arabella. Arabella. Arabella.
Fajne. Fajne, fajne. No. Dotąd save.
Arabella.
Arabella.
No, można fajne rzeczy robić. A trup patrzy na ciebie pustym wzrokiem. Oj, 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 tu mamy błąd. Niestety. To <laughs> jest strasznie głupi błąd. Takie błędy będzie trzeba jakoś zgłaszać. No, na ten moment chyba tylko zostaje Discord. Nie ma jeszcze metody do zgłaszania, no ale tu widzimy, że jest błąd. Ja jakby zlokalizowałem, że to jest plik, gdzie ktoś jest martwy i nie przewidziałem, że jednak jakieś postaci to komentują. No niestety. Łatwy skrypt by poszedł, bo myślę, że spokojnie można stwierdzić, że w takim pliku, gdzie jest martwa Arabella, to Arabella trochę więcej mówi niż Gale, czy Will, czy ktoś, nie? I wtedy sobie na przykład sprawdzę, że każdy mówił po razie, a Arabella mówiła raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. No, to skryptem to może przelecę jeszcze. Dobrze. Chyba tyle. No myślę, że to jest łatwy temat. No, wszystko się da. Tylko chcieć i robić. Ok, to podsumowując, wszystko jest za darmo. Na Discordzie możemy dyskutować o wszystkim oczywiście, jeśli coś jest potrzebne. No i jeśli macie ochotę, to zapraszam do zabawy w VOXALTER Studio.